Hej kochani, witam Was bardzo serdecznie. W dzisiejszym odcinku będą do room toury świnek morskich. E, przedstawię Wam pięć room tourów, które po kolei będę oceniać e, i od razu chciałabym dodać, że na razie nie przyjmuję nowych room tourów, dopiero za jakieś trzy cztery miesiące, ponieważ naprawdę mam ich dużo i, i się nie wyrabiam, bo mam dużo, dużo innych obowiązków, więc też nie chcę, żebyście czekali rok na opublikowanie swojego filmiku, więc lepiej po prostu podesłać na świeżo za te kilka miesięcy, bo aktualnie niektórzy nawet są publikowani dopiero po pół roku, więc jak sami widzicie, troszeczkę na to się czeka. Także ja już kończę swój wstęp. Wszystkich nowych zapraszam do subskrybowania kanału, no i przede wszystkim do komentowania, bo to jest taka fajna nasza jakaś tam dyskusja, czasem może się wywiązać. A ja przechodzę już do oceniania filmików.
W tym filmiku chcę Ci pokazać room tour mojej świnki morskiej Lusi. Lusia ma klatkę osiemdziesiąt centymetrów na bodajże chyba pięćdziesiąt. W klatce ma zabaweczki. Karmę ma Tofikon, przeznaczoną specjalnie dla świnek morskich. Lusia jest to świnka morska. Jest to świnka morska e, krótkowłosa i jest to trikolorka. Poza klatką ma jeszcze wybieg, który jest otwarty cały czas. Na wybiegu e, ma transporter z peletem i zawsze jak ten, jak ją wypuszczam, to biegnie sobie do tego transporterka. Na wybiegu Lusia ma jeszcze obok domek. Domek, który jest jej starym domkiem, ponieważ teraz ma chomik. Jest z napisem Lusia, no i jest pogryziony. Wyżej klatki ma jeszcze takie kuleczki, które... <laughs> Nie, Lusia to nie jest jedzenie, nie musi się patrzeć. Które po, po zgaszeniu światła się zapalają, żeby Lusia się nie przestraszyła. E, chciałabym się spytać, co jeszcze mogę u niej doskonalić. I tak wiem, że powinny być dwie świnki, ale no jest taki czas, że po prostu no Nie mam jak zaadoptować drugiej. Dobra. My się żegnamy. Pa!
To, co można poprawić w tym filmiku, to przede wszystkim sprawienie towarzystwa dla świnki, ponieważ świnki są silnie stadnie i jeżeli decydujemy się na takie zwierzątko, to powinny być minimum dwa, no najlepiej tej samej płci, a jeżeli chcemy mieć parkę, no to jednak tutaj muszą być te zwierzaczki unieczynnione pod, pod kątem tutaj rozmnażania, czyli w grę wchodzi kastracja. Jeżeli chodzi o klatkę, no to osiemdziesiąt centymetrów na jedną świnkę jest ok, ale gdy już będziesz miała drugą, to niestety jest to za małe. W przypadku samiczek minimum to sto centymetrów. W przypadku samców, o ile dobrze kojarzę, jest to sto dwadzieścia. Karma niestety też jest do zmiany, tutaj widać, że jest to jakaś kolorowa mieszanka, a jednak karma powinna być w formie granulatu, co zapobiega selektywnemu jedzeniu. No i przede wszystkim powinna być bez zbóż. Co jeszcze mogę doradzić? No to generalnie poza tym byłoby ok. Więc musisz po prostu na tę kwestię zwrócić uwagę, aby zmienić karmę, klatkę i dołączyć towarzystwo dla swojej świnki. Dzięki za wysłanie filmu.
Hejka, to jest room tour na uszatkowe rady. Pokażę Ci świnki i chomika, ale mam jeszcze psa i kotka, jeszcze gekko, no więc trochę tego jest. I zacznijmy od świnek. To są dziewczyny i klatkę mają sto siedem na sześćdziesiąt cztery. Mają domki, bo mają miesiąc i tam kilka dni. Tutaj są zabawki, yy, yy, kuweta, tutaj są dwa poidełka i miseczki. Jeszcze mają taki bananowy gryzaczek. Yy, bardzo go lubią właśnie. Teraz chomiczek. Yy, chomik ma klatkę sześćdziesiąt na czterdzieści, jest to chomik dżungarski i zacznijmy od pięterka. Tam yy, w tym yy, poserku jest yy, piasek, yy, dwie miseczki na mokry i na suchy i yy, na yy, miseczka na wodę. Yy, tutaj jak się zejdzie, to jest yy, rurka yy, i proso. Tam jest kolba jeszcze i gałązki, są trochę zakopane, ale są. Kołowrotek i tam jest jeszcze domek pod tym. Tutaj mi koleżanka zrobiła marchewkę suszoną. Transporter świnek, a w środku jest transporter chomiczka. Tutaj jest trochę siana i pelet. Tutaj jest mikser rama. A ta druga karma jest dlatego, że e, paczka mi szła tak gdzieś z tydzień, no nie chciałam, żeby chomik przez kilka dni e, nie jadł karmy, więc kupiłam taką. Wiem, że ona jest niezdrowa. Tam jest dalej e, piasek, e, domek, jeszcze tam jakieś rzeczy są. E, jeszcze tutaj jest taka do piasku, e, jest jeszcze piasek, jeszcze jest proso. E, tutaj kolejna szuflada.
Tutaj jest liść maliny, truskawki, porzeczki z Lily Farm. Stevo jeżówka, Stevo Melisa, zioła podstawowe dla świnki, nagietek, pokrzywa, babka lancetowata i chyba letnie zioła jakieś czy coś. Zioła podstawowe dla chomika. Zioła uzupełniające świnka morska, mniszek lekarski. Jeszcze to jest... Boże. Zapomniałam teraz, jak mi się przypomni, to powiem. E, tutaj są moje ciasteczka, które sama robiłam. E, tutaj są dropsy z J R Farmu, borówkowe. E, ja to nazywam pizza, ale tak naprawdę nie wiem, co to jest. Takie właśnie takie przysmaczki. E, tu są te bananowe, o których mówiłam, że świnki bardzo lubią. E, a, to jest, to jest lucerna. E, tutaj jest jeszcze marcheweczka suszona, jeszcze mam jedno jakby. Tutaj jest jeszcze topinambur. Ym, tutaj są jeszcze e, dropsy, które wiem, że są niezdrowe i nie powinno się ich dawać, ale mój chomik strasznie je lubi i staram się ich nie dawać, no ale daję raz tak na dwa miesiące, więc myślę, że nie zaszkodzą. E, jeszcze tam są jakieś kolby, jakieś rurki i jakieś moje mieszanki z ziół, które sama robiłam, yy, ale już tam nie pamiętam, co w nich jest, albo wszystko, albo... O Jezu. Tutaj jest szafka świnek yy, i tutaj są wersele Lagekavia Complete. Yy, karmę, yy, tutaj jest jedna, a tutaj zapasy robiłam. Tutaj są poszewki na poduszki do domku. Właśnie dużo bardzo siana. Tutaj jest jeszcze siano. O. Tam są jeszcze jakieś yy, właśnie poidełka, a mało piły i nie chciałam, yy, nie chciałam im dawać tyle wody, no bo też yy, często im wymieniam, no ale jakbym tyle nalała, to, to dziwnie by wyglądało. Jeszcze tam mają jakiś wielki paśnik, no ale już go nie będę pokazywać, bo taki zwykły on jest. Yy, więc yy, jak masz jakieś porady, yy, to mu yy, powiedz i więc pa pa!
Kolejny filmik za nami, bardzo mi się podobało. Widać, że tutaj masz bardzo dużą wiedzę na temat tego, jak się opiekować. Cieszę się, że zarówno świnki, jak i chomik mają dobre warunki. Co do świnek, tutaj wszystko jest w porządku, naprawdę wszystko tak, jak być powinno. U chomiczka też wszystko fajnie w tej klateczce, jednak warto byłoby dosypać mu trochę więcej ściółki, żeby mógł się jakoś tak lepiej zakopać, może jakiś tunel sobie zrobić, więc tutaj na pewno warto tą kuwetę trochę wykorzystać, bo jest tam, widzę, bardzo na dnie, to jednak troszeczkę za mało dla chomika. Jeżeli chodzi o dietę, też super, wszystko w porządku. A te dropsy, no to lepiej nawet ich na te dwa miesiące raz tam na jakiś czas nie podawać, no bo jednak pod względem składu są dosyć słabe i można je zdecydowanie czymś innym zastąpić, na przykład płatkiem grochu, który zarówno ze smakiem zje chomiczek, jak i świnka morska. Także naprawdę room tour i warunki świetne, super, bardzo mi się podobało i dzięki za wysłanie.
Cześć! Mam nadzieję, że doradzisz mi, co mogę zrobić, żeby moje świniaki poczuły się lepiej. I tak, to jest Łezka, to jest Mysia, tu jest Kropcia, a tutaj jest Robcia. E, to są dwie malutkie, które mają e, około trzech miesięcy, a te większe mają prawie sześć. E, tu, e, klatka ma pięć, sto pięć centymetrów i tutaj mają takie pudełko, w którym jakby mają taką kuwetę swoją. I w kuwecie mają sianko, paśnik, poidełko i wapno. I na spodzie właśnie tej kuwety mają drewniany pelet, a na spodzie klatki wetpela. W klatce jeszcze mają papierową rolkę. Do jedzenia mają takie kolby, czasem im zawieszam w klatce, mieszanki różnych ziół, gałązki. Tutaj akurat mamy gałązki jabłoni zmieszanymi z gałązkami drzew liściastych oraz granulat z Cavia Complete. Mają one też taką karmę, którą im bardzo rzadko nasypuję, bo y, wiem, że świnki nie powinny jeść zbóż i kukurydzy. Mają też taką karmę.
I mają do zabawy właśnie y, tekturowe rolki. Taki tunelik, y, bo przez który sobie czasem przechodzą, y, ciągają za te y, sznureczki, a czasem też na nim leżą. Kule smakule i różne rzeczy do gryzienia. I ja też moje świnki czasem wypuszczam właśnie, jak jest ciepło, to je wypuszczam do kojca na pole, żeby sobie troszkę pojadły trawki, bo wiem, że klatka jest troszkę za mała, ale była taka historia, że najpierw miałam dwie świnki, a potem jeszcze się okazało, że Kropcia urodziła jeszcze dwie, a my o tym nie wiedzieliśmy. Mam nadzieję, że doradzisz mi, co zrobić albo co zmienić, żeby moje świnki poczuły się lepiej. I chciałam jeszcze Cię zapytać, co zrobić, żeby nie gryzły za bardzo drutów. Pozdrawiam!
Kolejny filmik za nami, tym razem cztery świnki z bardzo przyjemną narracją ich opiekunki. Także chciałam powiedzieć, że bardzo mi się podobało to, w jaki sposób nagrałaś filmik. Bardzo ładnie mówiłaś, w ogóle się nie zająknęłaś nawet, więc pierwsze, co, na co chciałam zwrócić uwagę, no to właśnie ten fakt, że bardzo dobrze się Ciebie słuchało. Jeżeli chodzi o opiekę nad świnkami, to widać, że wkładasz w to dużo serca i macie tutaj bardzo fajny pomysł z takim mini powiększeniem klatki, bo wtedy nie zabieracie e, miejsca kuwetą, bo jakby nawet ta klatka była dłuższa o te, no nie wiem, trzydzieści centymetrów, to i tak w którymś miejscu stałaby kuweta, która by zabierała przestrzeń, więc można by powiedzieć, że tutaj nie ma aż takiego dramatu, jeżeli chodzi o powierzchnię, ale na pewno byłoby warto mm, ją powiększyć, jeżeli będziesz miała taką możliwość, bo jednak cztery świnki wymagają troszeczkę więcej miejsca i na pewno z korzyścią dla nich będzie, jeżeli to lokum będzie powiększone, ale naprawdę masz tutaj bardzo ładnie, bardzo czysto, bardzo tak pomysłowo, więc ym, no super. Co jeżeli chodzi o dietę, no to na pewno warto wyjąć wapienko, bo ono jest niewskazane dla świnek, podobnie jak dla króliczków, więc tutaj nie ma potrzeby podawania go. Kolby, które pokazałaś, ja nie wiem, czy one są, nie są przypadkiem klejone miodem, nie są z dodatkiem miodu, więc warto byłoby sprawdzić ich skład i zdecydować się na takie, które miodu nie mają. Wybierać po prostu takie, na przykład jak Joderfarm Grainless, bo tamten skład jest taki dosyć optymalny i można je z powodzeniem świnkom podać. Ziółka super, że masz gałązki, też na pewno świnki tutaj na tym skorzystają. Jedyna moja uwaga jeszcze jest odnośnie tej karmy ze zbożem. Jednak tutaj warto by było W miarę możliwości wyeliminować, bo jednak zboża nie powinny być w diecie świnek. Ja już mam ochotę mówić królików, ale teraz mówię o świnkach, bo w sumie u królików jest tak samo. Ale no wiadomo, jak raz na jakiś czas podasz, to tutaj świnkom nic się nie stanie, jednak warto, żeby to też nie było tak, że dajesz to często. Ale w miarę możliwości ogranicz. Jeżeli chodzi o gryzienie kratek przez świnki, to niestety obawiam się, że może być tak, że to po prostu taka <laughs> natura. Być może gdy powiększysz klatkę, wtedy one tak nie będą robić. Może nie sądzę, że się nudzą w czwórkę, bo jednak no, mają siebie, ale może jakieś patyczki można by im było dać albo jakieś inne gryzaki do środka, żeby się tym zajęły. Ale prawda jest taka, że nawet zwierzak, który ma towarzystwo, mnóstwo zabawek, może czasem gryźć i taka <laughs> jest po prostu czasem natura, więc tutaj nie zawsze da się jakoś z tym zawalczyć. Niemniej jednak tutaj bardzo mi się wszystko podobało i naprawdę miło mi się oglądało Twój filmik, także dzięki wielkie za wysłanie i życzę powodzenia w opiece.
Hejka, dzisiaj nagrywam room tour dla uszatkowych rad. Dobrze, a więc jak wchodzimy do klatki moich świnek, jest tutaj kocyk oraz domek, w którym bardzo lubi siedzieć Zara. Moje świnki mają na imię Zara i Buba. Tam jest Zara, a to jest Buba. Tutaj mamy bardzo taki domek, w którym bardzo lubią siedzieć. Matę łazienkową, em, taką, takie jakby taki paśniczek, kuwetę i poidło. E, a tutaj jest jedzonko, zaraz powiem, co tutaj jest. A jeszcze zapomniałam dodać, że klatka ma tutaj sto centymetrów, a tak ma, nie wiem ile, <laughs> ale w takiej szerokości ma pięćdziesiąt centymetrów, czy tam pięćdziesiąt dziewięć, tak. Okej, a więc jeszcze zapomniałam dodać, że świnki będą miały niedługo wymienianą klatkę na sto dwadzieścia, dobra. A więc taką mają karmę. Nie podaję, znaczy granulat, nie podaję jej za dużo, bo wiem, że ona nie jest jakoś super dobra, ale tak. Ona jest tutaj super. To jest ta sama karma, więc tu, <laughs> tylko że w takim innym jakby opakowaniu. Tutaj mamy, ojejku, do góry nogami wzięłam, płatki róży, co im dzisiaj kupiłam i też im tego za dużo nie daję, im tylko troszeczkę dosypuję do granulatu, a, a i jeszcze witaminę C dopełniam warzywami różnymi, różnego typu. E, mniszki lekarskie i właśnie mam do Ciebie takie pytanie, czy mogę takie mniszki lekarskie podawać moim świnkom morskim, e, takie jakby surowe, <laughs> nieususzone, a więc proszę Cię o podpowiedź. To są pę-, pędy jabłoni, tak? Ja im tego za bardzo nie daję, bo one nie lubią takich gryzaczków i tego typu. To jest coś, co one bardzo lubią, to jest jakby taka pokrzywa. Też ją dzisiaj zamówiłam i jest super, bardzo ją lubię.
Tutaj mam marchewkę. Jeszcze im dzisiaj tego nie dawałam, bo to dopiero przyszło i tak to wygląda. To jest taka jakby chipsowa marchewka. Tutaj są jeszcze o, gryzaczki z czarnuszki. I to w sumie na razie tyle. Jeszcze zapomniałam dodać, że
Kolejny room tour ze świnkami za nami. Tym razem były dwa prosiaczki. Jeżeli chodzi o warunki, to super. Bardzo ładnie, wszystko tak jak trzeba. Super, że wymieniacie klatkę na jeszcze większą. Ta wasza spełnia minimum, ale sto dwadzieścia to będzie na pewno z korzyścią dla świnek. Także świetna decyzja. Jeżeli chodzi o podawanie świeżych miszków, to jak najbardziej można je podawać. Nawet bardzo fajnie jest w sezonie podawać świeże ziółka, więc super, że to robisz. Dieta widać, że tutaj nie ma nic złego, granulat odpowiedni, ziółka, przysmaczki też odpowiednie, także nie mam się do czego przyczepić. I tutaj oceniam Twoje warunki dla świnek jako bardzo dobre, także dzięki za wysłanie. Niestety ostatni filmik, e, piąty, trwa dwie sekundy. E, Myślałam, że będzie trwał dłużej. No niestety nie jestem w stanie na podstawie tego filmiku za dużo powiedzieć, bo jest zbyt krótki i niewiele widać. Ale autorze tego filmu, jeżeli oglądasz to, to proszę Cię bardzo, doślij mi ten filmik, bo też bym go oceniła. Tylko e, napisz w mailu, że to room tour do odcinka takiego i takiego, czyli do tego, który tutaj teraz jest. Wtedy ja będę wiedziała, że muszę go wziąć jako kolejny, kiedy będę opublikowała, gdy będę publikowała room toury. Także w tym odcinku to wszystko. Dzięki wielkie za oglądanie, zostawcie subskrypcję, łapkę w górę i oczywiście komentarz. Pa, pa!